Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu rasulillah, bismillahirrahmanirrahim. Nazywam się Mohamet, mam 29 lat, jestem mniej więcej 4 lata muzułmanem. Każdy człowiek się w ciągu swojego życia pyta, skąd jestem, kim jestem, jaki sens ma życie. Szukałem odpowiedzi na te pytania w Biblii. Nauczyłem się, że Bóg jest tylko jedny, unikalny, że On wszystko stworzył, że On jest władcą świata i że tylko do Niego samego się modli. Tego zdania byłem tylko ja, bo każdy proboszcz próbował mi bezskutecznie wytłumaczyć, że Maria jest matką Boga, Bóg jest Ojcem, Jezus jest Synem, jednocześnie w człowieka zamieniony Bóg. Nie zapomnieć Świętego Ducha. Wszyscy razem jakimś sposobem są tą i samą osobą. Najlepiej się modlić do Pana Jezusa. Dla mnie to wszystko nie było logiczne, nie miało sensu, dlatego zrezygnowałem z usiłowania się stać prawdziwym chrześcijanem. Spróbowałem moje szczęście w filozofii i stwierdziłem, że czym więcej sensa życia szukałem, tym więcej dostałem depresji. Filozofia nie ofertuje zadowoloną odpowiedź na te pytanie. W okresie czasu po 11 września był islam popularnym tematem w telewizji. Byłem ciekawy, czy to prawda była, co oni o islamie opowiadali. Zdecydowałem się kupić przetłumaczenie Korana i sam prawdy poszukać. Wcześniej mnie islam nie interesował, bo muzułmanów w Europie widziałem w dyskotekach albo w lokarach z automatami do gry za pieniądze. Tam pili alkohol i zaczepiali dziewczyny i chętnie kogoś skopali. Myślałem, dlaczego ma być ich religia lepsza od mojej, jak oni to samo robili jak członki innych religii. Więc czytałem Korana i nic nie znalazłem o zabijaniu niewinnych. Odwrotnie jest. Islam zabrania zabijania kobiet, dzieci, starych i nawet zwierząt. Samobójstwo jest też zabronione. Czytałem nawet, że kto jednego człowieka zabije, to jest jakby całą ludzkość zabił. A kto jednego człowieka uratuje, to jest jakby całą ludzkość uratował. Czytałem o prorokach przed Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na przykład Noah, Abraham, Mojżesz, Jezus i tak dalej. Jak się starali ludzi do czystego monoteizmu zapraszać, żeby koło Allaha nikomu innemu nie służyli i żeby Allahowi żadnego udziałownika nie dodawali. Teraz zrozumiałem, dlaczego Tora i Ewangelium były wyjawione i że Koran jest ostatnią książką książek Boga i że Muhammad sallallahu alaihi wasallam jest pieczęciem wszystkich proroków. Poszedłem do pierwszego lepszego meczetu i 2 miesiące po 11 września złożyłem wyznanie. To jest po arabsku szahada. Mimo że ja wiedziałem, że na podstawie złej propagandy islamu na mnie dużo kłopotów czeka.
Imam mnie spytał, dlaczego chcę być muzułmanem i czy się dobrze zastanawiałem. Powiedział mi, żebym kilka dni później przyszedł złożyć wyznanie. Przyszłem, alhamdulillah. Po ceremonii przedstawił mi swojego syna i jego przyjacieli. Pokazali mi w 2 godzinach, jak się modli. To było wszystko. Tylko jeden chłopak z całego meczetu postarał się mi arabskie litery pokazać. Względem tego, że nie miałem prywatnego kontaktu do wiernych, musiałem siebie prawie wszystko sam nauczyć. Dodać jeszcze, że z zewnątrz wywierany nacisk na mnie zrezygnować z wiary nie pomaga mi w tej sprawie. Pytałem siebie, czy to wszystko, czy to jest islam, może być, że się pomyliłem? Powiedziałem imamu, że chcę wrócić do wczesnej wiary, bo się między swoich lepiej czuję. Odpowiedział mi, że to nie jest problem, że to nie odgrywa roli, czy jestem Żydem, chrześcijanem albo muzułmanem. Będę zawsze mile widziany w meczecie. Pół roku chodziłem do kościoła, aż zrozumiałem, że już nie mogę więcej być chrześcijanem. Nie mogłem już przedtem w wspominach dogmatów chrześcijańskich uznać. Z drugiej strony miałem błogie uczucie w tym meczecie. Co robić? Wstąpiłem ponownie do islamu i zaakceptowałem, że jestem muzułmanem. Z różnicą, że teraz miałem zamiar w przyszłości moją religię za Koraną i za Sunną orientować, niezależnie od innych muzułmanów. 2 lata później poznałem praktykujących muzułmanów, którzy mi pomagali się dokształcić i pokazali mi, jak się islam w rzeczywistości praktykuje. Niech Allah subhanahu wa ta'ala ich za to wynagrodzi i im Jannatul Firdaus da. Moja żona jest Niemką i wstąpiła w ponownym sposobie do islamu, ale bez wyjścia z religii. Jesteśmy wdzięczni, że Allah subhanahu wa ta'ala nas na jego prawidłowy ślad prawdy prowadził, alhamdulillah. My życzymy wszystkim też szczęście i dlatego modlimy się do Allaha subhanahu wa ta'ala, żeby każdy miał możliwość tą religię, tą prawidłową drogę poznać. Zapraszamy wszystkich ludzi do islamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.